W tym roku obchodzimy 90-lecie powstania lasów państwowych, dlatego proszę teraz o przedstawienie krótkiej historii lasów państwowych przez panią Lucynę Błędowską.
Lasy państwowe to największa w Unii Europejskiej organizacja zarządzająca lasami należącymi do Skarbu Państwa. Nadleśnictwo Garwolin jest jedną z kilkuset jednostek organizacyjnych Lasów Państwowych. Mówiąc o ich historii, nie sposób nie wspomnieć o historii lasów ziemi garwolińskiej. Wzmianki z pierwszej połowy XIX wieku wskazują na państwową własność części lasów garwolińskich. Były to lasy rządowe. W ówczesnym województwie podlaskim funkcjonowało 6 urzędów leśnych. Jednym z nich było leśnictwo Garwolin, podzielone na dwie straże, Izdebno i Miętne. Według późniejszych źródeł lasy rządowe należały do leśnictwa Łuków, Straży Garwolin, składający się z czterech obrębów: Wola, Uśniaki, Stoczek i Wołkowyja. Do roku 1944 znaczna część lasów na tych terenach stanowiła dobra prywatne. Największe majątki ziemskie w XIX i w pierwszej połowie XX wieku należały do Zamoyskich, Hordliczków, Dobrowolskiego, Jezierskiego oraz hrabiego Jakuba Potockiego. Poza wyżej wymienionymi istniały również liczne dobra mniejszych własności. W majątku ordynacji Zamoyskich leśnik Feliks Rożyński stworzył największe szkółki w historii polskiego ogrodnictwa. Rożyński podjął pracę w dobrach podzameckich w 1885 roku, gdzie zastał zaledwie półhektarową szkółkę leśną. Stworzył znane w Europie i świecie szkółki leśno-ogrodnicze w Podzamczu hrabiego Andrzeja Potockiego. Przed wybuchem I wojny światowej powierzchnia szkółek wynosiła aż 135 hektarów, a zapas gotowych do ekspedycji drzew i krzewów liczył 50 milionów sztuk. Głównym rynkiem zbytu był obszar Królestwa oraz Rosja, od Kijowa, Moskwy, Odessy, Wilna, Mińska i Irkuck, aż po odległe rejony Mandżurii, zachodniej Syberii i Zakaukazia. Podzamcze było celem wycieczek leśników, ogrodników i ziemian. Rożyński zasłużył się nie tylko jako znakomity szkółkarz, ale również jako leśnik. Przez pierwsze lata pracy sporządził plany gospodarcze i operaty urządzeniowe dla lasów dóbr Trzebień i Podzamcze. Po odzyskaniu niepodległości w 1918 roku władze odradzające się Polski przystąpiły do porządkowania spraw związanych z organizacją i zarządzaniem dobrami państwowymi. W 1920 roku utworzono 4 zarządy okręgowe lasów państwowych w Warszawie, Radomiu, Siedlcach i Lwowie, podlegające Departamentowi Leśnictwa w Ministerstwie Rolnictwa i Dóbr Państwowych.
W 1924 roku powstało przedsiębiorstwo Polskie Lasy Państwowe, któremu prezydent Stanisław Wojciechowski powierzył gospodarowanie polskimi lasami. Stało się to za sprawą podpisanych przez prezydenta dokumentów rozporządzenia z 28 czerwca o statucie przedsiębiorstwa Polskie Lasy Państwowe oraz rozporządzenia z 30 grudnia o organizacji i administracji lasów państwowych, na mocy którego powstało przedsiębiorstwo Polskie Lasy Państwowe. Wydarzenie to zwykło się uważać za początek historii lasów państwowych. 16 stycznia 1925 roku podpisano rozporządzenie Rady Ministrów o utworzeniu Dyrekcji Lasów Państwowych. Powstało wówczas 10 dyrekcji w Warszawie, Radomiu, Siedlcach, Białowieży, Wilnie, Łucku, Lwowie, Toruniu, Bydgoszczy oraz Poznaniu. Rozporządzenie Ministra Rolnictwa i Dóbr Państwowych z dnia 27 stycznia 1925 roku o utworzeniu nadleśnictw w lasach państwowych powoduje powstanie 349 nadleśnictw podległych określonym dyrekcjom. Na obszarze Dyrekcji Lasów Państwowych w Warszawie wśród 45 jednostek wymieniony jest również Garwolin. W jego skład weszły uroczyska Iwowe, Miętne, Unin, Budy, Rębków, Romanów, Izdebno, Dąbrowa i Rokitna. Łączna powierzchnia nadleśnictwa wynosiła wówczas około 2300 hektarów. Do 1930 roku na szczeblu centralnym majątkiem leśnym zarządzał minister rolnictwa. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej rozporządzeniem z 3 grudnia 1930 roku ustanawia Dyrekcję Naczelną Lasów Państwowych. 6 lat później dekret prezydenta z 30 września 1936 roku o Państwowym Gospodarstwie Leśnym nadaje mu oficjalną nazwę Lasy Państwowe. Ogromne zasługi dla rozwoju leśnictwa w okresie międzywojennym położył Adam Loret, pierwszy dyrektor Dyrekcji Lasów Państwowych w Warszawie, a od 1931 roku pierwszy kierownik Dyrekcji Naczelnej Lasów Państwowych. Przywiązywał on dużą wagę do szkolnictwa leśnego i kształcenia kadr. Pod rządami Loreta rozwinęła się nowoczesna gospodarka leśna i przemysł drzewny. Uporządkował on strukturę administracyjną Lasów Państwowych i przeprowadził pierwszą inwentaryzację zasobów leśnych Polski. Gospodarka leśna prowadzona była zgodnie z zasadami sztuki leśnej, z zachowaniem cennych przyrodniczo zasobów, przy jednoczesnym uwzględnieniu uwarunkowań ekonomicznych. Lasy państwowe były sprzymierzeńcem powstania parków narodowych w Puszczy Białowieskiej, w Pieninach oraz na Czarnohorze. Jest to obecne terytorium Ukrainy. W połowie lat 30. minionego stulecia parki narodowe i rezerwaty przyrody obejmowały około 35 tysięcy hektarów, a nad większością pieczę sprawowały właśnie lasy państwowe.
Ukształtowane w okresie międzywojennym struktury organizacyjne lasów państwowych, a także kierunki gospodarowania majątkiem Skarbu Państwa stanowią do dziś fundament i szkielet współczesnego państwowego gospodarstwa leśnego Lasy Państwowe. Wybuch II wojny światowej przerwał dynamiczny rozwój lasów państwowych. Adam Loret ewakuował się wraz z najbliższymi współpracownikami na wschód, zabierając archiwa. Ostatnie dni dyrektora nie są do końca znane. Wiadomo, że został aresztowany 19 września 1930 roku i zamordowany przez NKWD. Druga wojna światowa przynosi dużą dewastację lasów. Na potrzeby wojskowe dokonano na ogromną skalę wyrębów i przerzedzeń drzewostanów. W czasie działań wojennych na wszystkich frontach walczyło około 11 tysięcy leśników. Wielu z nich poniosło śmierć. Na terenie Lasów Garwolińskich działał oddział Armii Krajowej Gołąb, który brał czynny udział w akcji Burza. Ostępy leśne kryją liczne mogiły oraz miejsca upamiętniające egzekucje miejscowej ludności prowadzone w latach II wojny światowej. Przykładem są pobliskie Lisie Jamy w uroczysku Miętne, gdzie masowo rozstrzeliwano mieszkańców Garwolina i okolic. W okresie okupacji pobliskie lasy były schronieniem i miejscem pracy wybitnego leśnika profesora Jana Kloski, który żył w latach 1886-1945. Był to wykładowca akademicki, urzędnik ministerialny, organizator gimnazjów leśnych, publicysta i popularyzator wiedzy leśnej. W latach 1940-42 profesor przebywał i pracował w lasach Huty Garwolińskiej. Staraniem Komisji Historii Leśnictwa Polskiego Towarzystwa Leśnego 29 października 1967 roku postawiono kamień upamiętniający pobyt profesora w Hucie Garwolińskiej. Po II wojnie światowej na mocy dekretów Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego państwo przejmowało na własność lasy prywatne, tartaki i zakłady przemysłu drzewnego. W zarządzie lasów państwowych znalazło się aż 85 powierzchni krajowych lasów i prawie cały przemysł leśny i drzewny. Do schyłku lat 70. lasy państwowe przechodziło szereg reorganizacji oraz nieustających zmian strukturalnych. Okres powojenny zapisał się w kartach historii leśnictwa polskiego jako czas intensywnych zalesień i odbudowy zasobów leśnych po zniszczeniach wojennych. W 1945 roku lesistość kraju wynosiła 20,8%. Do 1970 roku wzrosła do 27%. Najintensywniejsze zalesienia prowadzono w latach 1960-1965. Wtedy średniorocznie przybywało w Polsce 55 tysięcy hektarów lasu. W 1946 roku po upaństwowieniu większych własności ziemskich powstały nadleśnictwa Huta Garwolińska, Kotwica i Podzamcze. 20 lat później, w 1973 roku z nadleśnictw tych utworzone zostało Nadleśnictwo Garwolin, które w późniejszych latach przechodziło jeszcze kilka zmian granic.
28 września 1991 roku Sejm uchwalił ustawę o lasach, najważniejszy dokument dla organizacji. Ustawa podkreśla konieczność trwałego zachowania lasu i ciągłości jego wielofunkcyjnego użytkowania przez obecne i przyszłe pokolenia. Wejście w życie tej ustawy spowodowało zmianę Naczelnego Zarządu Lasów Państwowych w Dyrekcję Generalną, a okręgowe zarządy w regionalne dyrekcje. W 1994 roku Lasom Państwowym nadano nowy statut. Nowelizacja ustawy o lasach w 1997 roku wyraźnie zaakcentowała ekologiczne, ochronne i środowiskotwórcze oraz społeczne funkcje lasu. Wdrożone zostały zasady trwale zrównoważonej i wielofunkcyjnej gospodarki leśnej opartej na podstawach ekologicznych. Lasy państwowe podjęły szereg działań na rzecz ochrony różnorodności biologicznej oraz edukacji przyrodniczo-leśnej społeczeństwa. Przełom wieków przyniósł liczne zmiany w prawie odnoszącym się do ochrony środowiska. Przystąpienie do Unii Europejskiej było kolejnym wyzwaniem, którym sprostały lasy. W ramach wdrażania sieci obszarów Natura 2000 do końca 2012 roku ochroną objęto 40% gruntów pozostających pod zarządem lasów państwowych. Tak duży udział wartościowych przyrodniczo obszarów zasługujących na ochronę stanowi świadectwo dobrej pracy na rzecz polskiej przyrody wielu pokoleń leśników. Dziękuję.